Państwa.
Bartosz Cabaj.
I Kamil Sulej. Zaczynamy od składu gości. Błękitni pod wodzą Adama Topolskiego. W bramce z numerem pięćdziesiątym siódmym Mariusz Rzepecki. Obrona od prawej strony dwadzieścia Jakub Szrek, dwadzieścia siedem Jakub Ostrowski, dwadzieścia pięć Hubert Sadowski, pięć Oskar Nowak. Druga linia od prawej strony jedenaście Krystian Sanocki, siedem Michał Cywiński, osiem Marcin Gawron, dwadzieścia cztery Patryk Paczuk, osiemnaście Wojciech Fadecki i w ataku z dziewiętnastką Paweł Łysiak.
Pogoń rozpocznie ten mecz w następującym składzie. W bramce z numerem dziewięćdziesiątym piątym kapitan Piotr Smołuch, w obronie osiem Tomasz Margol, pięćdziesiąt pięć Oskar Repka, trzydzieści jeden Bartosz Brodziński i z numerem czternastym Bartłomiej Olszewski. W drugiej linii od prawej strony dziewięć Kamil Walków, siedem Piotr Marciniec, dziesięć Bartosz Wiktoruk, trzydzieści cztery Artur Balicki, siedemnaście Mateusz Kluzek i na szpicy z numerem dziewiętnastym Maciej Firlej. Rezerwowych pozostaje Piotr Kurbiel i Mateusz Bochnak w zespole Pogoni, ale o tym za chwilę, bo jest teraz szansa. Wszedł tam Sanocki, Sanocki jeszcze wzdłuż bramki, ale nie zamykał akcji żaden z jego kolegów. Przed szesnastką Mariusza Rzepeckiego, wysoko wysunięty doświadczony bramkarz, centra, strzał i jest jeden do zera! Tomasz Margol! Pogoń obejmuje prowadzenie w trzynastej minucie.
Złe zachowanie Rzepeckiego, strzał z piętnastego metra głową, a bramkarz Błękitnych dał się przelobować. Piłka tuż pod poprzeczką, ale i tak to nie, to nie usprawiedliwia golkipera Stargardu.
Wielka radość na trybunach, Pogoń prowadzi z Błękitnymi. Błąd doświadczonego Rzepeckiego. Na razie ten mecz też rozwija nam się tutaj bardzo dobrze. Liczymy na to, że piłkarze nie zwolnią tempa w kolejnych minutach i widzimy, jest akcja Błękitnych, strzał i jeden do jednego! Błyskawiczna odpowiedź Błękitnych i już remis w Siedlcach.
siedemnasta minuta, Nowak wypatrzył Sanockiego. Ten nie dał się faulować, bo tam była noga wyciągnięta, przez, minął, yy, minął rywala próbującego interweniować, uderzył przy dalszym słupku i pokonał Piotra Smołucha. jeden do jednego w Siedlcach.
Bardzo mobilne to ustawienie Błękitnych. Fadecki, Sanocki schodzą do różnych stref. Sanocki teraz zupełnie w, na innej pozycji znalazł, jednak niedokładnie. Jest Łysiak, rusza Fadecki, Łysiak błyskawicznie do Fadeckiego, zabiera się z piłką. Fadecki broni Smołuch. Kluzek, jak to rozwiąże, rozszerzył do Olszewskiego, Olszewski płasko, jeszcze tam wbiegł dobrze Balicki, Balicki, Kluzek, dobra akcja Pogoni, będzie szansa, Walków lewą nogą, ale troszkę zbyt odchylony tak za siebie.
Ale nie, nie potoczyła się kariera tak jak liczył. W poprzednim sezonie trzecioligowym niezła skuteczność i odkurzony przez Adama Topolskiego. Fatalnie teraz Smołuch i gol Fadeckiego w trzydziestej minucie. dwa jeden dla Błękitnych.
A więc to Błękitni wychodzą na prowadzenie. Zdecydował się na odważny strzał, wypracował sobie pozycję Fadecki, nie zastanawiał się, ta piłka jakoś tak troszkę dziwnie skozłowała, zmyliła Piotra Smołucha. Chwaliliśmy go dzisiaj, a on zaprzecza naszym słowom, fatalny błąd i to Błękitni po pół godzinie prowadzą w Siedlcach dwa do jednego, odwracają więc losy tego meczu, przegrywali po trafieniu.
Nieźle bita piłka po raz kolejny. Jest Walków, tym razem prawą nogą dośrodkowuje. Składał się Balicki, jeszcze Repka. Fantastycznie Rzepecki interweniował. czterdziesta trzecia minuta. Najlepsza okazja Pogoni do wyrównania.
W związku z tym kontynuują akcję pogoniści, centra Olszewskiego. Jest Margol! Margol dwa dwa! Dublet Tomasza Margola, coś niesamowitego. pięćdziesiąta piąta minuta, Pogoń doprowadza do remisu.
Może Margol zmienić pozycję z obrony, bo naprawdę piłka go szuka. To na pewno ma gola. Piłka y, tam spada, gdzie jest Margol. Y, jeszcze noga rywala pod nodze chyba się zaplątała, ale... Dobra interwencja Szreka. Jeszcze Margol. I reklamują pogoniści zagranie ręką przez Kurbiela. Jeszcze Olszewski. Zagranie w pole karne i Walków gol! trzy dwa! Po nodze piłkarza Błękitnych jest trzy dwa dla Pogoni. Walków zrobił to, co chciał, czyli zdobył bramkę przed siedleckimi kibicami. To jego drugi gol w sezonie. Ogromna radość w obozie Pogoni.
Wielka radość, odwrócili najpierw losy spotkania Błękitni z jeden zero na dwa jeden, a teraz odwracają losy tej rywalizacji pogoniści. Jest trzy dwa dla Pogoni, osiemdziesiąta minuta, Kamil Walków. A Marcin Kozłowski znów szykował się do wejścia i znów ta zmiana cofnięta, chyba dzisiaj nie będzie dane mu zagrać.
Walków, sędzia nie miał wyjścia, musiał pokazać mu żółtą kartkę, ale teraz odpowiedź gości. Szrek atakował Repka dobrze. Odegranie jeszcze do Kurbiela, który przeniósł piłkę na... Wiktoruk na Repkę, który zastąpił Margola w roli tego, e, tej wieży, do której kierowane są piłki. Teraz zagranie do Musiejki, Musiejka głową, tuż obok słupka, ależ mógł udokumentować to zwycięstwo Pogoni były piłkarz Błękitnych. Zabrakło mu dosłownie centymetrów.